Na początku wybierzmy się do zaczarowanej krainy pełnej magii. Z kartek ułóżcie magiczną drogę, która zaprowadzi Was w miejsce świetnej zabawy. Przekładając kartki, będziecie mogli dojść do celu. Pierwsza zabawa to losowanie nakrętek, dzięki którym dowiesz się, co zdarzy się w Twoim życiu. Ptak oznacza sukces. But – podróż. Serce – miłość, a klucz – rozwiązanie zagadki. W kolejnej zabawie magiczna kula powie Ci, kim będziesz w przyszłości. Gdy rozwiniesz papierową kulę, zobaczysz, co jest w niej napisane. Może będziesz architektem marzeń, a może kierownikiem zabawy. A może chcesz wiedzieć, czy spełnią się Twoje marzenia? Spróbuj trafić monetą lub plastrem pomarańczy do pojemnika. Jeśli się nie uda, spróbuj jeszcze raz. Pomarańczami możecie bawić się również na inne sposoby. Zabawa z woskiem może okazać się świetnym eksperymentem. Wlej gorącą wodę do pojemnika i rozpuść wosk. Przelej na kartkę i sprawdź, jaki obrazek widzisz. Zanim wosk zastygnie, możesz coś na nim narysować. Współpracując ze swoimi rówieśnikami z użyciem prześcieradła, stworzysz woskowe figurki. W komentarzu znajdziecie darmowe materiały i opisy zabaw do pobrania. Jeżeli podobał Ci się filmik, to zasubskrybuj mój kanał, żeby nie ominęła Cię żadna ciekawa zabawa. Do zobaczenia!